Wymiana alternatora Passat B pięć przed liftem, po lifcie, praktycznie wszystkie wersje silnikowe. Tutaj raczej problemów nie ma, jeżeli chodzi o, o zdjęcie paska. Tutaj jest napinacz, który powinien się zluzować. To ładnie schodzi. Jedna śruba, która jest tutaj, też ładnie zejdzie. Śruba imbusowa bodajże szóstka. O tak, szóstka. A najgorsza jest śruba, która jest, o właśnie ta na dole. Ona jest dłuższa, ona przy wyciąganiu zahacza o sprzęgło wiskotyczne. No i jest problem z tym, z wyjęciem tego. Są różne e, warianty wyciągnięcia tej śruby. Część e, osób na, na YouTube pokazuje, że, że trzeba usunąć listki z tego sprzęgła. No jest kiepski pomysł. E, Niektórzy pokazują, że trzeba tą śrubę ciąć. To, no, to jest jakiś pomysł, trzeba tą śrubę później kupić. Ale moim zdaniem najlepszym pomysłem jest po prostu odkręcenie e, wiatraka. Wiatrak się trzyma na, tutaj na jednej śrubie e, imbusowej, ósemce. No ale trzeba zablokować jakoś, e, zablokować to, to koło. Normalnie w, w serwisach to jest specjalny klucz do tego, takiego klucza, takim kluczem nie dysponuję. Natomiast taką fajną, sprytną blokadą dysponuję. To jest zwykły gwóźdź. Wkładamy tutaj w otwór. Jest zablokowane i można spokojnie kręcić. Ja już mam tutaj zluzowane. Wystarczy tylko ręką już tylko odkręcić, wyciągnąć alternator i z powrotem założyć nowy. Wszystko.